Cześć, e, witam Was w kolejnym odcinku, tym razem e, z szybkiego betowania, e, z szybkiego betowania po prostu w C S G O Strong. Będziemy starali się wbić w traina, jak widzicie, wchodzimy aktualnie na czarne i zobaczymy, czy wypadnie. pięć razy z rzędu, teraz wypadało czarne. No jeżeli pójdzie czarne, to fajnie i już widzimy, że wchodzi czerwone. Więc teraz tą samą kwotę, jakby żeby się odbić, postawimy na czerwone. Chociaż widzimy, że ostatnio chodziło trochę na zmianę, ale może akurat siądzie. No to, co aktualnie mamy teraz, czyli te sześćset dwadzieścia cztery coiny, to jest niedużo, to jest około sześciu dolarów, granie tam z około czterystu, właśnie tą metodą stawiania na zero, o której kiedyś też jeszcze opowiem na pewno. I zobaczmy, no już widzimy, że wchodzi czerwone, więc się odbiliśmy. No i co, można spróbować jeszcze raz z nadzieją, że pójdzie tego czerwonego trochę więcej. I nie tylko nie stracimy, ale zarobimy. Zobaczymy. No, jeżeli wejdzie czerwone, to pewnie będziemy starali się iść w traina. Jeżeli nie wejdzie czerwone, tylko czarne, to sobie darujemy. Jak wejdzie zielone, to postawimy taki kolor, jak był poprzednio, czyli czerwony. No ale teraz już będzie losowanie i zaraz się dowiemy, co, co to dla nas oznacza. No jak widzimy, wchodzi jednak czarne, czyli kończymy betowanie tą metodą.